Otwarte.
Cześć.
Masz dla mnie te 50 zł, które ci pożyczyłem?
Chwileczkę, a kto powie dzień dobry?
Dzień dobry, masz dla mnie te 50 zł, które ci pożyczyłem, potrzebuję forsy.
No widzę, ale żeby od razu się wynajmować za prasowacza, to nie przesada?
Umówiłem się na kawę z Beatą Majcherczyk.
Z Beatą Majcherczyk? Z tą siatkarką?
A co? Po 19 telefonach wreszcie zgodziła się ze mną spotkać.
No nie powiedziałeś jej, że jestem twoim kolegą?
No niestety powiedziałem, gdybym nie powiedział, to nie musiałbym tyle razy dzwonić.
Cześć, Franek. Nie widziałeś gdzieś mojej torebki? Muszę lecieć, bo się spóźnię.
Leży na kanapie.
O, dziękuję.
Świetny masz ten fartuch. A mogę ci zadać medyczne pytanie?
Słucham.
Czy ty chodzisz czasami z domowymi wizytami?
Wiesz co, Franek? Lepiej zgłoś się do Czerwonego Krzyża. Oni zajmują się ofiarami losu.
Uhu.
Cześć, Franek.
Cześć.
Szykujesz się na randkę?
Oj, szykuję, szykuję, już nie mogę się doczekać.
Ona ci się na pewno bardzo spodoba.
Ona już mi się podoba. Ty chwileczka, skąd ona wie, że ja mam randkę z Beatą? Przecież ja nic nie mówiłem.
To o czym ona mówi?
Mam wrażenie, że tu za chwilę wybuchnie jakaś bomba.
Aha, Kasia będzie tutaj około 12.
Kasia?
No. Kasia, moja koleżanka z Ostrołęki. Zapomniałeś?
O czym?
O tym, że masz się nią dzisiaj zająć i pokazać jej Warszawę. Jedzie do Łodzi na targi pracy. Umówiłyśmy się, że spędzi pół dnia w Warszawie. Ale ja akurat nie mogę dzisiaj wyjść z pracy, ale to ustaliliśmy już wczoraj.
I ja mam tej Kasi pokazać Warszawę, tak?
Jacek, jeżeli ci się wydaje, że się z tego wymigasz, to się grubo mylisz. Dlaczego on tak robi?
Nie wiem, może mu w końcu odbiło. No, ale Krysiu, słuchaj, chciałem tak, tylko tak się zapytać, wiesz, co by się stało, tak tylko pytam, gdybym się z nią nie spotkał, wiesz, przestałabyś mnie lubić?
Po tym, co bym ci zrobiła, nie byłoby już kogo lubić.
I bardzo chcę się z nią spotkać, <laughs> ale powiedz mi coś więcej na jej temat.
No chodziłyśmy razem do średniej szkoły. Jest zwykłą, normalną dziewczyną.
Tego się obawiam.
Nie martw się, jest bardzo sensowna i inteligentna. Nie stój tak, ubieraj się, ona zaraz tu będzie. Cześć.
Ty to słyszałeś? Przez 2 tygodnie próbowałem się umówić z Beatą tylko po to, żeby ją teraz wystawić do wiatru.
No, mógłbym pójść za ciebie, ale po ostatniej z nią randce jeszcze mnie zęby bolą. Ona potrafi lewą ręką powalić byka.
No ale ty nie musisz iść na randkę z tą, wiesz, tą Beatą. Możesz zająć się Kasią, no nie wiem, zabrać ją, pójść z nią na lunch.
O, mam iść na lunch z Kasią!
Właśnie.
Nie myślę, że będę taki głodny.
Ale ej, cześć, zrób to dla mnie, no proszę cię, to nie będzie takie trudne, będziesz troszeczkę mną, no. Spędzisz z nią kilka godzin, wsadzisz w pociąg i adieu, wszyscy będą szczęśliwi.
No, wszyscy oprócz mnie.
No nie słyszałeś, co Krysia powiedziała, że to jest inteligentna, sensowna i ładna dziewczyna.
Tak, nie słyszałem, żeby powiedziała ładna dziewczyna.
No może zapomniała.
Stary, jeżeli jedna dziewczyna mówi o innej, że jest sensowna i inteligentna, to ona musi być brzydka jak noc. Albo dwie noce.
No nie, no nie przesadzaj, no. No proszę cię, zrób to dla mnie, proszę cię, proszę cię, proszę.
No, proszę cię, proszę cię, mam iść z jakąś Kasią, tak? Jeszcze nie zwariowałem.
No dobrze, a jeżeli powiem ci, że nie musisz mi oddawać tych 50 złotych?
To mógłbym zwariować.
No tak myślałem. Umowa stoi. Zajmujesz się dzisiaj Kasią, jesteś mną, tylko proszę cię, pamiętaj, nie podrywaj jej, bo wtedy Krysia będzie na mnie zła.
Jeżeli miałbym ją podrywać, to musiałbyś mi dopłacić. Dobra, nie bój się. Będę udawał, że jestem tobą. To nie będzie łatwe. Muszę ukryć 90% mojego wdzięku.
Zwykle tak robisz.
Zwykle tak robisz. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ding dong. Jacek, to chyba ta Kasia. Ja otworzę. Aha.
Dzień dobry, jestem Kasia Maciejko.
Jezu. To ty?
A ty jesteś Jacek Przypadek.
Jacek Przypadek? Tak, od urodzenia Jacek Przypadek, tak. Wejdź. Dzień dobry. Dzień dobry.
Napijesz się może drinka?
Czy to nie za wcześnie na drinka?
<laughs> Miałem na myśli coś zimnego do picia. Wodę mineralną czy jakiś sok.
Nie, dziękuję, na razie nie. Więc ty tu mieszkasz z Krysią.
<laughs> Z Krysią i z Polą. Nie wiem, czy ją znasz.
Poli nie znam, ale Krysia mi o niej opowiadała.
<laughs> Siadaj, proszę.
Dziękuję. Nie musisz siedzieć tak daleko ode mnie.
Muszę, muszę.
Usiądź tutaj. Krysia nie mówiła mi, że jesteś taki nieśmiały.
Nie jestem.
Mówiła za to, że jesteś prawdziwym dżentelmenem.
Bo jestem.
Czuję, że spędzimy razem bardzo fajny dzień.
Też to czuję. Nie wiem tylko, co chcesz robić. Powiedz mi.
Nie mam pojęcia. Ja kompletnie nie znam Warszawy. Ty zdecyduj. Jestem całkowicie w twoich rękach.
Beata? Beata? No cześć. No wiem, że niedawno się widzieliśmy, ale chciałem ci powiedzieć, że naprawdę cieszę się z tego spotkania. No jak to kto mówi? Jacek. Jacek Przypadek. To był żart. Słuchaj, oj, chciałem ci powiedzieć, że nie wiem, czy teraz będę mógł normalnie pracować po tym, jak cię widziałem. No wyglądałaś genialnie, naprawdę. No dobra, dobra, już kończę. Kończę. Chciałem ci jeszcze tylko powiedzieć jedno, wiesz? Mua, mua, mua. Cześć Piotrek. Cześć.
Cześć!
Przepraszam.
No i co? Mów!
Po czym?
No nie, teraz chcę, żeby to z niego wyciągać. Jak było z Kasią? Spodobała ci się?
No jest niezła, no. Przepraszam, muszę zobaczyć, czy listonosz już był.
Chwileczkę, co to znaczy jest niezła? Nie wydaje ci się, że jest bardzo ładna?
Krysiu, zrobiłem to, o co mnie prosiłaś. Spotkałem się z twoją koleżanką, pokazałem jej Warszawę i na tym koniec.
No, jaki koniec?
No koniec. Nie ma o czym mówić.
Myślałam, że się sobie spodobacie. Halo? Kasia? Skąd dzwonisz? Z hotelu. Co Jacek zrobił? Nie żartuj. Ech, nic nam nie powiedział. No siedzi tutaj i robi minę jak niewinny aniołek. Cieszę się, że zadzwoniłaś. Ciekawe, co na to powie. Hmm? To na razie.
No i co na to powiesz?
Właśnie. Co powiesz? A na co?
Namówił Kasię, żeby wynajęła pokój w hotelu i została jeszcze jeden dzień w Warszawie. Jest nią zachwycony. Mają spędzić ten wieczór razem.
Co mamy zrobić?
Co mają zrobić?
Nie wygłupiaj się. Zaprosił ją na kolację. Ej, powiedz, może coś z tego będzie?
Będzie?
Muszę się dowiedzieć.
Poczekaj, dowiemy się razem.
Jak razem?
Jak razem?
Pójdziemy wszyscy razem po kolacji na drinka.
Oj, drink to by mi się teraz przydał. Franek! Otwieraj! Franek! Franek! Franek!
Cześć! No? Jak ci poszła randka z Kasią?
Nie odzywaj się do mnie, ty podły, nikczemny zdrajco.
Ej, chwila, moment, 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 co ja ci zrobiłem?
Właśnie dowiedziałem się od Krysi i Poli, że podobno byłem zachwycony tą jakąś Kasią.
No bo byłeś.
Namówiłeś ją, żeby została jeszcze jeden dzień w Warszawie. Dlaczego to zrobiłeś? No powiedz mi, dlaczego?
A i co takiego? Chcę z nią spędzić jeszcze jeden wieczór. Zaprosiłem ją na kolację. Co w tym złego?
A to w tym złego, że Krysia i Pola też się chcą spotkać. Z Jackiem i Kasią. Dołączą do nich na drinka po kolacji. Masz natychmiast do niej zadzwonić i odwołać wszystko, co do tej pory ustaliłeś. Niech wraca tam, skąd przyjechała.
Już, dzwonię, dzwonię. Nie odpowiada.
No to zostaw jej jakąś wiadomość.
Kasia? No i co ja mam jej powiedzieć? No daj spokój.
No a gdzie macie się spotkać?
No jak to gdzie? W najlepszej restauracji w mieście, w moim bistro.
O mój Boże, powiedz mi, że to jest nieprawda.
Ale no, skąd miałem wiedzieć? Myślałem, że będziesz zadowolony z dodatkowych gości.
Ty idioto!
Tylko bez wyzwisk! Myślisz, że jest tak łatwo być tobą? To sam kiedyś spróbuj!
Co ty powiedziałeś?
Nie wiem. Nie wiem, daj mi spokój. To był twój pomysł. Ja się nie chciałem z nią spotykać.
No wiem, no ale co ja mam teraz zrobić?
No, powiedz im, żeby nie przychodzili.
No jak mam im to powiedzieć?
No nie wiem, skąd mam wiedzieć? Jestem Jacek Przypadek, nie jestem taki mądry.
Ty, Franek!
Ale jeżeli zapytasz o to Franka Stachyrę, to powie ci, co trzeba zrobić.
No to co trzeba zrobić?
Trzeba robić wszystko po kolei.
Tak bym chciała, żeby coś z nich razem było. Kasia powiedziała, że zaprosił ją do swojego bistra. Myślisz, że aż tak mu się spodobała?
Na pewno, bo gdyby nie, to by się bardziej ucieszył, że mamy się spotkać razem. Wydaje mi się, że on woli być tylko z nią.
Masz rację. Założę się, że będzie próbował nas do tego zniechęcić.
Mm.
Cześć.
Cześć!
Widzę, że szykujecie się do naszego spotkania.
No właśnie.
To bardzo fajnie, że spotkamy się tam wszyscy razem. O! Ciekawe kto to. Halo? Kasia? O, co za niespodzianka. Jak to musisz wyjechać z Warszawy do Łodzi? Teraz? Natychmiast? No nie, no, ja myślałem, że tak.
Franek! Nie moglibyście wymyślić czegoś nowego? Ten numer z telefonem jest już nudny. Słucham? Tak, domyślam się, że to był pomysł Jacka.
Franek! Franek!
Myślałeś, że nas oszukasz.
Nie bardzo, ale co szkodzi spróbować.
Jacek, jeżeli nie chcesz, żebyśmy tam z wami poszły, to nam to powiedz.
Dobrze, powiem wam. Nie chcę, żebyście tam przyszły.
Jeszcze czego?
Muszę zobaczyć was razem.
Wiesz co, Krysiu? Jeżeli tak bardzo mu zależy na tym, żeby się spotkać tylko z Kasią, to może nie idźmy tam.
Co ty mówisz?
Ty słuchaj, słuchaj, co mówi nasza blondyneczka. To wcale nie jest takie głupie.
Ale przecież co to szkodzi? To tak się cieszyłam. No dobrze, proszę bardzo. Nie pójdziemy z wami, nie zależy mi.
Dziękuję, dziękuję. Przepraszam.
Paznokcie!
Przepraszam. Dziękuję się, że tak mnie rozumiecie. A jeżeli kiedykolwiek chciałybyście mnie jeszcze zobaczyć na jakiejś randce?
Służę z przyjemnością.
Dlaczego tak powiedziałaś?
Nie musimy się razem spotykać. Jeżeli chcemy ich zobaczyć, to możemy pójść same do naszego ulubionego bistra na kawę. A wiesz?
Jacek miał rację, to co mówisz nie jest takiego.
Chodź, ubierzmy się.
Proszę bardzo.
Przepraszam, czy możemy prosić o wodę?
Tak? Ale rzeczywiście.
Dziękuję.
Proszę, mój wkład w Unię Europejską.
Och, Jacek.
Jacek, już podchodzę.
O, przepraszam bardzo.
Czy on też ma na imię Jacek?
Jacek? Nie, to jest pan Wacek. Jest u mnie głównym kelnerem. Panie Wacku!
Już idę, panie Jacku. O mój Boże.
Kasiu, to jest pan Wacek.
Kasia Maciejko, bardzo mi miło.
Pan Wacek. To znaczy, no, Wacek, mnie również. Panie Jacku, pański stolik jest już gotowy. Proszę. Proszę.
Panie Wacku, mamy dzisiaj wyjątkową okazję. Proszę podać nam coś, na co normalnie jako gościa nie byłoby mnie stać.
Z przyjemnością. Może placki ziemniaczane.
Placki ziemniaczane, to brzmi bardzo dobrze. Ale wolelibyśmy owoce morza z truflami, zapiekane w cieście francuskim, z dwoma kieliszkami. Jakie my tu mamy najdroższe wino? A na przystawkę kawior i koktajl z krewetek.
To brzmi ekscytująco.
Przepraszam, my nadal czekamy na wodę.
Już podaję, tak.
Dziękuję ci. To będzie wyjątkowa kolacja.
Zamówmy od razu jakiś deser, tylko żeby był drogi. <laughs> Wybierz coś, a ja pójdę sprawdzić, co się dzieje w kuchni.
Proszę bardzo. Co tu robicie? Po co tu przyszłyście?
Przyszłyśmy do naszego ulubionego bistra na kawę.
Na kawę?
Ma być z cukrem i ze śmietanką.
Dobrze, zaraz wam podam, ale bądźcie cicho, dobra? Siedź tam, dopóki ci nie zawołam. Miałyście tutaj nie przychodzić.
Chciałyśmy cię zobaczyć na randce z Kasią.
No dobra, dobra, jak już mnie zobaczycie, to sobie pójdziecie, dobra?
Pójdziemy. Obiecujemy.
No, cicho. Kasiu, przepraszam, mogę mówić do pani Kasiu. Dziękuję. Kasiu, proponowałbym, żeby zamiast tych owoców morza zamówiła krewetki w sosie pomidorowym. Zaraz ci powiem, jak je przyrządzamy. Najpierw wybieramy najbardziej miękkie krewetki. Każdą wielkości damskiego palca.
A potem ja osobiście sprawdzam ich jakość. Wybieram po jednej krewetce z każdego zamówienia.
Szkoda, że nie wiemy, co mówią.
A sos do nich przyrządzamy z najbardziej czerwonych pomidorów, takich czerwonych jak twoje usta. I co ty na to?
Zaraz ci powiem. Ponieważ ta restauracja należy do mojego przyjaciela, Jacka Przypadka, więc nie zrobię afery z powodu twojego zachowania, ale jeżeli chcesz wiedzieć, co o tobie myślę, to zaraz ci pokażę.
Jak on to przeżywa?
Może zostawmy ich lepiej samych.
Chyba tak. Zobaczyłyśmy już, co miałyśmy zobaczyć.
Sprawdzę, co się stało z tym zamówieniem. Masz bardzo ostre obcasy, wiesz o tym?
Dlaczego kazałeś mi siedzieć w kuchni?
Masz szczęście, że nie w piekarniku.
Uważam, że powinieneś porozmawiać z tym kelnerem.
Tak.
Kiedy byłeś w kuchni, on przysiadł się do mojego stolika i zaczął mnie w bezczelny sposób podrywać.
O nie, znowu to zrobił? Ja nie wiem, co się z nim dzieje. To jest jego stały numer. Gdyby nie to, że ma żonę i sześcioro dzieci, już dawno bym go stąd wyrzucił.
Ten facet ma 6 dzieci?
Krysiu, nie idźmy już tam. Zostawmy ich w spokoju.
Musimy, przecież ja się z nią nawet nie przywitałam. No chodź. Chodź.
O mój Boże!
O, cześć, Krysiu! Co wy tu robicie? Nie spodziewałam się, że cię tutaj zobaczę.
No, ja też się nie spodziewałam, że cię tu z nim zobaczę. Kasiu, umówiłam cię z takim genialnym facetem, a ty siedzisz tu z tym
Czymś?
Czymś?
O.
Jacek, przepraszam cię. Gdybym wiedziała, że oni zrobią ci taki numer, to nigdy bym cię z nią nie poznała.
Nie, nie szkodzi, nic się nie stało, tak.
Jacek!
Beata? Co ty tu robisz?
Zaprosiłeś mnie. Powiedziałeś, że mogę wpaść w każdej chwili.
W każdej, no, tylko nie w tej.
Chwileczkę, wydawało mi się, że chodzi ci o Jacka. To jest Jacek. Kto? Jacek!
To jest Franek.
Tak, Franek.
No, Franek. To jest Jacek, a to jest Franek.
To jest ten Franek, który mieszka u was w domu na górze i o którym Krysia mi tyle opowiadała?
We własnej osobie.
Mówiła ci o mnie coś miłego? Chyba ci nie mówiła.
Przepraszam cię, tak mi przykro, nie miałam o niczym pojęcia. Musieli się chyba zamienić, ale po co? Co za kretyni.
Dlaczego to zrobiliście?
Ja ci zaraz wszystko wytłumaczę. No. Ja jeszcze nic nie powiedziałem.
Masz mi w tej chwili to wytłumaczyć, bo jak nie, to tak ci zaraz...
Ej, spokojnie! Nie bij, no spokojnie.
Spokojnie. Słuchajcie, wszystkie macie prawo być na mnie złe, ale ja zrobiłem to tylko po to, żeby nikomu nie było przykro. Naprawdę. No, nawet poprosiłem mojego przyjaciela Franka, żeby zrobił coś, czego nigdy by sam nie zrobił. Dlatego proszę, nie gniewajcie się. A jeżeli już naprawdę chcecie spuścić Milanie, to możecie ustawić się nawet w kolejce.
Ja pierwsza!
Ja! Pierwsza?
Hej, co jest? Co jest?
Uważaj teraz, Jacek.
O.
Przebrała się miarka.
Dostaniesz tą rączką, zobaczysz!
Do zobaczenia wieczorem.
Zaraz, zaraz, dokąd ty idziesz?
Przecież mieliśmy iść razem do kina.
Do kina? Przepraszam, zapomniałem wam powiedzieć. Dzisiaj są urodziny mojej mamy, jadę do Płocka, wrócę dopiero wieczorem.
Znowu zaczynasz?
Nie możesz wymyślić czegoś lepszego.
To prawda. Halo? Mama? No właśnie wychodziłem na dworzec. Słuchaj, będę w Płocku pociągiem... A nie, zaraz zobaczę, o który...
Franek, jeszcze jeden taki numer i chyba ci łeb urwę. Moglibyście O. Nie, to nie Krysia, to Pola. Wszystkiego najlepszego, pani Violetto, z okazji urodzin.